Józef Poniatowski był bratankiem króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Książę zasłynął jako zdolny dowódca oraz jako bohater licznych skandali obyczajowych. Posiadał zarówno urodę, jak i odpowiednią pozycję, dlatego miał wiele wielbicielek. Jednak z wiekiem Poniatowski zaczął stopniowo łysieć. Aby nie stracić powodzenia u płci pięknej, zaczął nosić tupecik, a z czasem i perukę. Książę zginął podczas odwrotu wojsk napoleońskich w wodach Elstery. Jednak kiedy wyłowiono jego ciało, to pojawił się problem z identyfikacją księcia, gdyż głowa była pozbawiona peruki i Poniatowski za bardzo nie przypominał siebie. Dopiero mundur pozwolił na jednoznaczną identyfikację zwłok.